Co, szefie, nadal nikogo nie masz? Musimy mieć ja przecież kogoś. Ale na razie nikogo nie ma. Ała. Dobra, nic nie szkło. Czekajcie, ktoś ich tam idzie. Kto? Jakieś nastoletni dzieci. Wow, będzie fajna przygrywka. Na trójka, więc fajnie. Dostajemy zawsze trzy, nie trzy trójki, tylko 3 stówki za narkotyki. No. Jakich tylko uzależnimy. No. No dziewczyny, chodźcie! No chodźcie! Spóźniacie się znów. Łatwo tobie mówić, Kiara. Margaret ciągle zostaje w tyle. No co? Łódź. Dobra, chodźmy dalej, bo się inaczej spóźnimy do szkoły. Ała. Nic tobie nie jest? Nie, stanęłam na jakiś kamień. Ach. Ała. No nie wiem. Ach, te moje nogi. No. Dobra, teraz ja wkraczam do akcji. Dobra, szefunciu. Moje drogie dziewczęta. A kim ty jesteś? My nie rozmawiamy z nieznajomymi. Hmm? No właśnie, kim jesteś? No właśnie. Pamiętaj, że się nie zadajemy z obcymi. Wiecie, wyglądacie mi na te, co to lubią. Ale co? No. Gadaj. Chodźcie za mną. Ps. Chodźmy. Ach, boję się trochę. Wygląda strasznie. Chodźcie, dziewczęta. Ech. No i o co chodzi? Lubicie narkotyki? Fu! O czym ty w ogóle mówisz? Myślałem, że... No to źle myślałeś. My ich nienawidzimy. Idziemy, dziewczyny, do szkoły. Nigdzie nie pójdziecie. A bo co? Ała! O. Któraś z was też tak chce? O. Uciekajmy! Łapać ją! A, ja też! Ją też! A ją weźcie! A. Dobra, to co, bierzemy ją? Tak, póki jest nieprzytomna.
No, dawaj ten sznur, który? Jakikolwiek, nawet ten od twojej siostry. Już jest. Dobra, zaploczmy ją w to. Jeszcze szef musi złapać tamte dwie. A, już dobra. Tylko szybko. Dobra, już. Okej. A, szybko, Mruziu, uciekaj szybko. Ała, ała. Kamień, ała, moja biedna noga. A. No już po nas. A mam was. Idziecie teraz z nami. Nigdzie nie idziemy. No właśnie. Ależ pójdziecie. Związaliście ją? Tak, został jeszcze jeden sznurek. No to dawajcie go i wiążcie te. Ała, nie bij mnie tak. I ją też macie związać. Zaraz tu wrócę, idę się załatwić. No okej. Daj mój sznurek od siostry. Dobra. Proszę. Dobra, dawaj go. Trzeba zawiązać. Ach, ała! Nigdzie nie uciekniecie. Dobra. Szef będzie. Ała! Nie żadne ała, tylko macie siedzieć cicho, bo inaczej zakleimy wam te buźki. No. A ty bądź cicho. <clears throat> Teraz tylko na szefa czekamy i idziemy do naszej bazy. Do jakiej znowu bazy? A, tu jest tak ciasno. Co wyście jej zrobili, że nie chce obudzić? Gdzie jest? O, szef już idzie. Dobra, chodźmy już z nimi. Tak jest. Ech, ile ty ważyć? I ja ciebie. Mam najlżejszy ładunek. Chodźcie jeszcze je przetransportować. No. I obudzą się nie wiadomo za co. Dobra, chodźmy już. Dobra, już idziemy.
Dobra, dajcie ich tu. Już idziemy. O, tu będziecie. Max, teraz ty przynieś tą całą Margi Dick, czy jakiej tam było. Dobra. I siedźcie tu. I co teraz zrobimy? Nie wiem. Boję się. Myślisz, że ja nie. A mnie też strach. Bije mi serce, jak nie wiem. Dobra, bądźmy już cicho, bo idą. Dawajcie strzykawkę. Co wy nam chcecie zrobić? No właśnie. A, podajcie narkotyki. O fu! Jak zażyjecie te narkotyki 8 razy, będziecie od nich już, już uzależne. Dobra, dawajcie już tą strzykawkę. Już idę. Bardzo proszę, szefie. Załadowana. Tak. Dobra, możesz odejść. Boję się. <laughs> Która chce być pierwsza? Nikt. No właśnie. No to może pierwszy ty, Marga Jeep. Nie Marga Jeep, tylko Margaret. A, mniejsza z tym. No, a teraz kto chce? Na pewno nie ja. Nie myśl sobie, że będę ja. No może ty. Prosto w twarz, czyś ty oszalał? Nie drżyj się tak, bo aż przez ciebie się wywaliłem. Ach, dobra. Strasznie się czuję. Wy się jeszcze nie obudziły? O nie. Masz je pilnować. Dobra? Dobrze, szefie. Dobra, to ja już idę. Ała. Do szefie, proszę trochę uważać. Mi tu nie rozkazuj. Idzie już pomału wieczór. Przyjdź potem na kolację. Okej. O, już jedna z was się obudziła. A jak myślałeś? Że wszyscy śpicie. Gdzie ja jestem? A Co się stało? <laughs> Szef wam zaraz wytłumaczy, dlaczego, po co tu jesteście. Szefie, już się obudzili. Dobrze, powiedz im, że zaraz przyjdę. Szef zaraz przyjdzie. Oby w ogóle nie przyszedł. No właśnie. Szefie, już im to powiedziałem. Mogę iść na kolację? Tak, idź. Hurra! Dobra, to co robimy? Któraś ma jakiś plan ucieczki? Jak już nam opowie, gdzie my jest, po co my tu jesteśmy, to spróbuję was rozwiązać, potem wy mnie rozwiążecie, bo mam luźno zawiązane łapy. Okej, świetny plan. O, uwaga, idzie! Dobrze, teraz wam opowiem, po co wy tu jesteście. Ja nic nie widzę. Otóż, jak wiecie, jesteśmy ludźmi, którzy sprzedawają narkotyki i je po prostu też kochamy. A, wielkie mi rzeczy. Odwiążcie nas wreszcie. Nie odwiążemy, a teraz dalej słuchajcie. Słuchajcie, a nie słuchajcie. Mniejsza z tym. No i nikt od nas nie chciał kupować narkotyków, więc pomyśleliśmy sobie, dlaczego my sami sobie nie możemy stworzyć klientów. No i jak was zobaczyliśmy, byliście po prostu idealni. Słabi, dzieciacy. A jeśli dzieciacy coś ich chcą, dzieci, a nie dzieciacy, chłopie. <laughs> Nie bij jej. A otóż do widzenia. Dobra. No to co, próbujesz? Przesuń się tutaj trochę. Dobra. Już. Okej, spróbujemy wejść. Okej, udało się. Nie chcę nigdy więcej już widzieć tego sznura. Dobra, może byście teraz mi pomogli. Łódź. Dobra, no to... Ha. Dzięki. Ała! Ciii. A gdzie ty w ogóle jesteś? Cień. A, ty zawsze mnie potrafisz wystraszyć. No w końcu potrafię śledzić. Dobra, no to co? No to ja idę tam, a wy tam. Spotkamy się tu i dowiemy się, którędy trzeba iść. A łódź. Okej? Okej. Kolejna część później.